W dzisiejszym odcinku omówimy zestaw Indiana Jones i ucieczka z zaginionego grobowca. Zestaw Ucieczka z zaginionego grobowca zawiera trzy minifigurki. Pierwszą figurką jest Indiana Jones z torbą boczną, lasem i dwoma nadrukami na twarzy. Drugą figurką jest Sallah. Niestety, w przeciwieństwie do swojego odpowiednika z gry, nie ma żadnego akcesorium, nawet łopaty. Zestaw również zawiera Marlene Rainwood i ona przychodzi z pochodnią. Ma też drugi nadruk na główce z przerażonym wyrazem twarzy. Sam zestaw ma parę elementów interaktywnych. Węża, który może wyskoczyć na naszych głównych bohaterów, mający się posąg, który otwiera ścianę oraz mumię, która może cię przestraszyć. Sam zestaw jest bardzo ciekawy i z ceną, którą zapłaciłem równą sto osiemdziesiąt pięć złotych, daję mu siedem na dziesięć. Dziękuję za oglądanie i pamiętajcie o subskrypcji.